Witaj widzu, dzisiaj będziemy być, yy, będziemy być, kurde, kto będzie najlepszym królem, kurde, z wzgórza. Czyż nie, panie?
Będę pierwszy.
Ja będę pierwszy, co ty gadasz, kurde, ty jesteś, ty jesteś gałganem, kurde. Przypara. O, zobacz, jestem pierwszy.
A cię pierwszy ściągnę.
Nie zrobisz tego. Jesteś za słabiutki. Jesteś, kurde, za słabiutki.
Ała! Dobrze serce miałem.
Kurde! Wlazł mi jakiś typek i kurde, mnie denerwuje. Kurde, to jest niesprawiedliwe, tylko piętnaście sekund, żebym był na tronie. To, to jest niesprawiedliwe. Ty nie możesz być pierwszy, ty gałganie, ty.
No widzisz.
To jest niekulturalne, jak będziesz pierwszy.
Łatwo.
Ja jestem pierwszy.
Jak?
<laughs> Normalnie?
Byłem pierwszy!
Jaki pierwszy? Ja byłem pierwszy.
Co za dziad.
Kurde, ja byłem pierwszy i tyle. Co? Cze, jakie to uniki robi? Kurde, nie!
Jest.
Ty dziadu, ty. Kurde, wywaliłeś mnie i hit. Kurde, ale trzydzieści sekund mam. Czekaj, kurde. O, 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 o.
Co za dziady, co za dziady tej. Ale to było ciężkie, wiesz.
No. Teraz jo. <laughs> Jestem najlepszym królem, królem wzgórza. Kiterbery, król wzgórza. To jest to. Jest to. O kurde, się zblokował. Kurde, czemu ty mi...
Nie!
A ty prze...
No fajnie.
Ej, w ostatniej chwili przejąłeś. Ale tak jestem pierwszy.
No i, i, i zostałem oszukany. A ja trzeci byłem.
A czemu oszukany? A czemu oszukany? Trzeci? No jesteś trzeci.
No.
No jesteś, no to co, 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 co?
Mat.
Dobra, dawaj jeszcze raz.
A.
Bądźmy królami. Gdzie ty jesteś?
Aha.
A tu jest. Dobra, ścigamy się.
No jest z boku. Gałgan.
No jakby inaczej, bekonowy gałgan. Dawaj, nie przystawaj. Ja będę pierwszy. E, kurde, zgniotło mnie, kurde.
Jest!
Kurde, nie, no nie miałeś wleźć, kurde.
Uram!
To jest niesprawiedliwe. To jest bardzo niesprawiedliwe. Kurde. A to coś dostałem jakieś? O, będę chyba szybszy. A nie, mo mogę wyżej skakać? Coś tak nie widać.
Ale się zbugowało tej... Strzelałem i nie mogłem przez chwilę strzelać.
Wywalaj. Nie mogłeś strzelać? Nie wiem. W sumie to cały czas powinieneś móc strzelać, tak dziwnie aż.
Mhm.
Ale żem ich rozwalił. O kurde.
Jest!
O ty kurde, ale mi na łeb spadła.
Kurde, jednak to się jestem zawodowcem. O, dwadzieścia sześć sekund, jestem najlepszy. Jestem najlepszym królem wzgórza. Kurde, no i można powiedzieć, że nie. Kurde, ty dziadu, ty. Kurde, no żadna kula się nie mogła zebrać.
Ha, ha, ha. I no.
Nie no, to jest niereformowalne. Ja nie wiem, skąd oni mają te samochody w sumie, tak. Fajnie byłoby mieć.
Wygrali.
Czekaj, albo mogę mieć? Kurde, Ferrari?
Kurde, trzech sekund zabrakło. Trzech sekund.
Co ty gada? Ale jestem znowu pierwszy i to mi się podoba.
Hurra. Łe, jakieś badziewie dostałem. Żadnego auta.
Mm, ja też badziewie tylko sama. Takie, takie, no.
No dobra, spoko, jest królem. Gorzej, że mu się to od początku liczy tej.
Nic fajnego. No, w sumie tak. No, ale on głupio zrobił, teraz wszyscy mogą dobiegnąć. Kurde, ty będziesz pierwszy, ty gałganie.
No, byłem pierwszy.
No widzę, widzę właśnie i mi to się nie podoba, bo ty jesteś za dobry, kurde, w strzelaniu. Kurde, nie, nie, nie. O, o Jezu, o, jestem! O.
No kurde, no przecież leciało w to. Dobrze, że to chociaż ty, kurde, ten zdobyłeś.
No, dobrze, dobrze, że ja, kurde. A nie taki bekon, kurde.
No, ty jesteś bekon.
Ja nie jestem... Ej, no bekon mi tu wlazł! Ej, cheater, cheater!
Aha. Słaby jesteś po prostu.
Co słaby? Ja, ty jesteś słaby, kurde, bo nie możesz wejść na górę samą. Jak żeś tak szybko wlazł?
No jak weszłem?
Jak coś ty tak szybko wlazł? Za szybko jakoś.
No bo ja byłem z przodu, byłem.
A. To tak... Kurde, ale za szybko mi się wydaje. Ej, kula, ej! Kurde, ty, kurde, złoczyńco, ty.
No widzisz?
Jeden kurde test.
Ale widzę, że nie...
No.
Lepiej być trochę z tyłu, bo cofa niektórych, wiesz?
No czasami tak. Zależy szczerze. Zależy jaki jest król, kurde, ten na wzgórzu. Jak jest gałganem, to to wiesz.
Dziadu, dziadu.
<laughs> Udało się.
No bo mi tu auto podjeżdżało ten.
Jest.
Lepiej się trzymać z tyłu, bo jak za blisko jest kilka osób obok siebie, to cofa wszystkich.
No też racja, też racja. Kurde.
Serio, kraba nie zbijesz.
No właśnie nie mogłem, no. Właśnie mnie dziwi to właśnie bardzo. Kurde, wlazłeś znowu tak szybko. No to jesteś, kurde, szybki mistrz. Bardzo szybki. Jak błyskawica. Kurde, będę miał coś fajnego? Ej, mam auto, mam auto, suwa.
No i, no jak on cud... Jakim cudem on nie dostał? No przecież kurde strzelam w niego, chłop nie dostaje, czaisz.
Kurde, dziwne wręcz, dziwne. Za jakiego mam ładnego suwika.
No.
Kurde, aż mi rozwalili go.
Nie, nie widzę.
Kurde, jak możesz nie widzieć?
Poczekam, bo gościu chyba da radę.
Jak możesz nie widzieć? Rozwalili mnie znowu.
Ale wygrałem. O cztery sekundy wygrałem. Hurra.
Kurde, o cztery? Ja pierdzielę.
No.
Za jakie ładne auto, czerwone. Kurde.
Ale brzydkie.
Ty, no to ty jesteś brzydki, kurde. Moje autko jest ładne. Piękne jest, zele, kurde.
No. Na żyletki pójdzie. Na złom.
Ta, na żyletki, no, no, to jasne, kurde.
Już podobno mają rozkręcać.
Co? To jest nowiutkie autko, nie pójdzie na rozkręcanie.
No.
Nie, nie, nie. Co on taki słaby ten gościu?
Wyprzedzę, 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 wyprzedzę. Wyprzedziłem, super.
Nie, no kurde, wyprzedziłeś mnie.
Bo nie ogarnia tej gry.
Siema, jadę. Jadę do ciebie. Ty mi nic nie zrobita. To mi się podoba.
A już ostatnia kulka by cię złapała, wiesz?
Mówisz, że w ostatniej chwili? Mi się wydaje, że nie.
No prawie.
Co ty gada? Ty gada farmazona.
No.
A co oni się tak zatrzymują? Te, co jest?
Ale słaby jesteś.
<coughs> Ej, on nie dostał raz, a powinien dostać. Kurde, i wyeliminowałeś go tak szybko, jak tak szybko jak weszedł, to tak szybko wyeliminowałeś, kurde.
Nie wiem, zrzuciłem go.
Ty jesteś, kurde, zawodowiec, kurwa, w eliminowaniu. Jak to mnie dotkło, jak mnie nie dotkło?
Ja nie wiem, jak oni nie dostają, no kurde, ma, ma lecieć kulka, na nich nie leci tej. O, fajnie, jeden drugiego zrzucił, ale czemu ja muszę te animacje widzieć?
Nie wiem. W sumie...
dwadzieścia dziewięć sekund mam.
W sumie nie wiem po co. Ale no... Takie, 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 no, takie no. Będę ja? Będę ja. Uuu. Ile ja mam sekund?
Nie wiem, ja się... Ja się specjalnie za trzy...
dziewiętnaście tylko? Nie, no, no. Znowu przegrałem?
O trzy sekundy gościu wygrał.
No właśnie widzę, no.
No ja drugi byłem niestety.
Dawaj, ostatnią rundę, jak to będzie lepszy. To jest już. Jakby już pierwszy, nie? To jesteś, to jesteś mistrzem.
Jezu. A, jakieś ślaczki odblokowałem kółeczka.
Co ty gadasz? Co ty gadasz, kurde.
No.
Kurde, nie, nie mogę was trafić żadnego. Kurde.
Będę pierwszy.
To była najlepsza taktyka na szybkie obracanie i żadnego, żeś, żem was nie trafił, kurde. Co to za kula? Coś żeś ty tu puścił? Za dziwne farmazony.
Dobra. Ale ten dziad niestety mi przeszedł jeden.
Kurde, bekonowy człowiek, kurde. Ale on, kurde, robi taktykę na...
Ale mi zasłaniasz, wiesz?
taktykę na, kurde, wielbłąda, no.
Bez, bez głupi.
Bo jest głupi jak but, tak, raz, racja, racja.
Ja se, ja se poczekam. Nie powinno mnie cofnąć moim zdaniem.
Jest to możliwe.
Super, ale mnie cofło, wiesz?
Jest to możliwe, ale niemożliwe.
Uff.
Kurde, ciebie ciężko trafić, kurde, gałganie.
No bo ja zbieram te skrzynki, a one ten.
No, robią te bonusy, nie? Takie fajne.
Ale leci to.
Ty, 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 ty.
No kurde, i tylko ten bekon przeszedł.
No nie, masz jedną sekundę więcej niż ja.
Czaisz?
Ej, to jest niesprawiedliwe.
Ale czaisz, ale czaisz, że on tylko jedną tą?
No ja wiem. Kurde, nie!
O, wygrałem o jedną sekundę.
Dobra.
Bekon, kurde. Jedyny przeszedł, kurde. Jedyny.
Nie no, to jest hardcore. Więc widzu, kurde, on ten, kurde, ma stał lepszy.
Wygrasz drugi raz.
Więc na razie, widzu.
Nie mów mi po imieniu.
No dobra, komornik, no. Komorniczek wypika się, no. Jak już tak musisz mieć. Więc, więc do zobaczenia, widzu.
Wytnie się.
Na razie.